Ewa Teleżyńska-Sawicka i Paweł Sawicki. Członkowie zarządu Fundacji Pamięć Treblinki od lat przywracają pamięć o zamordowanych w obozie zagłady w Treblince. Od lat tworzą Księgę Imion, internetową bazę ofiar. W każdą ostatnią sobotę miesiąca na terenie dawnego obozu czytają imiona Żydów wraz z historiami, które udało się o nich odnaleźć. Tworzą także wielojęzyczną ścieżkę edukacyjną na smartfony, bazę uciekinierów czy bazę transportów.
Wszystko, myślę, wzięło się z tęsknoty. Z tęsknoty za Polską, której już nie ma, z tęsknoty za Polską, w której byli nie tylko Żydzi, w której było wiele różnych innych narodowości, religii, Polską różnokulturową, różnobarwną.
I jakby zaczęliśmy patrzeć wstecz i właśnie stwierdziliśmy, że dla nas najważniejszym tym brakiem jest brak tego środowiska żydowskiego, czyli Żydów obecnych w naszej kulturze.
Obóz zagłady Treblinka został zbudowany przez Niemców wiosną 1942 roku
Dokładnie od 22 lipca 1942 roku rozpoczął swoje funkcjonowanie. 23 przywieziono pierwszych Żydów z warszawskiego getta.
i w ciągu tych 13 miesięcy funkcjonowania obozu zginęło w nim około miliona ludzi. Treblinka jest największym wojennym cmentarzem obywateli polskich. Jest największym wojennym cmentarzem Warszawy. W Treblince jest pochowanych znacznie więcej warszawiaków niż zginęło w trakcie Powstania Warszawskiego. Treblinka jest największym wojennym cmentarzem kilkuset polskich miast.
Bardzo trudnym zadaniem jest próba stworzenia listy tych, którzy zginęli w Treblince. Każda polska rodzina straciła kogoś w czasie wojny, ktoś zginął, ale zostali ci, którzy ich pamiętają. W przypadku żydowskich rodzin z bardzo niewielu rodzin ktokolwiek ocalał. Zostali zamordowani wszyscy ci, którzy mogliby pamiętać. Najczęściej czytaliśmy imiona Żydów w Treblince i bardzo nam zależało, żeby nie powtarzać, żeby czytać coraz to nowe imiona. W związku z tym zapisywaliśmy wszystkie imiona, które były czytane. I tak powstała pierwsza lista ofiar Treblinki i wtedy zorientowaliśmy się, że chyba nikt nigdy nie próbował stworzyć listy ofiar Treblinki.
I od 2015 roku zaczęliśmy pracę w Fundacji Pamięć Treblinki, do której nas zaprosił jej twórca Paweł Śpiewak. Weszliśmy do zarządu tej fundacji i od tego czasu pracujemy już w ramach fundacji, tworząc właśnie bazę ofiar Treblinki, którą nazwaliśmy Księgą Imion. Na naszej stronie Pamięć Treblinki, która prowadzona jest w dwóch językach, po polsku i po angielsku, przede wszystkim jej sercem jest nasza baza, czyli Księga Imion, w której mamy już około 110 tysięcy imion i nazwisk osób, które zginęły w Treblince. Ale są to nie tylko imiona i nazwiska, ponieważ my zbieramy dane tych osób, wszystkie, jakie nam się uda zgromadzić, to znaczy również zdjęcia, i oczywiście daty urodzenia, jakieś o nich historie i, co uważamy za szalenie istotne, powiązania rodzinne. To znaczy na naszej stronie ludzie nie są sami, staramy się ich łączyć w rodziny. Oprócz tego na naszej stronie prowadzimy również bazę uciekinierów z Treblinki. To jest taki temat trochę do tej pory pomijany, a naszym zdaniem szalenie istotny. Właśnie osoby, którym udało się uciec albo z pociągów, albo z samego obozu, albo w trakcie powstania w sierpniu 1943 roku, które niosły informacje, prawdę o tym, co tam się dzieje, o tej strasznej fabryce śmierci. Mamy również na swojej stronie bazę transportów do Treblinki, czyli po kolei wszystkie miasta, z których ludzie byli wywożeni i o ile udało się nam znaleźć, z liczbą osób wywiezionych.
Naszym marzeniem od początku tworzenia bazy imion było utrwalenie jej nie tylko w internecie, nie tylko w wirtualnej rzeczywistości, ale jakieś realne. Wydaje się, że to nasze marzenie uda się spełnić, ponieważ jest teraz budowany nowy budynek muzeum w Treblince i przy tym budynku powstanie mur imion, czyli mur kamienny, na którym będzie wyryte ponad 120 tysięcy imion, nazwisk, również i wiek osób, które znajdują się w naszej bazie. Także cała nasza ponad dziesięcioletnia praca znajdzie swoje uwieńczenie w postaci tego muru, ale oczywiście nie będzie to dla nas koniec tej pracy, ponieważ myślę, że my będziemy szukać stale tych imion.
Jest taka tradycja żydowska, że człowiek umiera trzy razy. Pierwszy raz, gdy umiera, drugi raz wtedy, gdy jego ciało chowane jest w grobie, a trzeci raz wtedy, kiedy po raz ostatni jego imię jest wymawiane przez kogoś na ziemi. I bardzo nam zależy, żeby tym ludziom, którym odebrano wszystko, odebrano godność, odebrano majątek, odebrano życie, odebrano nawet pamięć, żeby uchronić ich przed tą ostateczną trzecią śmiercią.